Witajcie, z tej strony Sebastian i mam dla Was dobrą informację. Znaczy tak tytułem wstępu jeszcze, mamy teraz wtorek i najprawdopodobniej jutro około popołudnia będę wyjeżdżał do Turcji na taki szybki strzał, gdzieś tak w piątek będę wracał, a następnie w niedzielę czekałby mnie wyjazd do Rosji, więc znowu zaczyna, zaczynają się wyjazdy. O ile oczywiście nic tam nie stanie na przeszkodzie, to te wyjazdy się szykują. Jak wrócę z Rosji, to znowu Szwecja na jakieś tam szkolenie. Ale do czego zmierzałem? Do tego, że jeżeli nie jestem na wyjazdach, jeżeli nie jestem na projekcie, spędzam czas w domu, to zauważyliście, że zacząłem znowu streamować, tak? Czyli uruchomiony jest Team Speak, e, udzielam się troszkę na tym Twitchu, zaczynam streamować i postanowiłem tego Twitcha urozmaicić, zrobić coś, e, zrobić coś dla Was. Mam nadzieję, że to, co wprowadzam, że Wam się spodoba. E, słuchajcie, co postanowiłem zrobić, co w sumie już działa. Gdy wejdziecie na mojego Twitcha, gdy streamuję, gdy jest online, to będziecie dostawać punkty. Za samo naciśnięcie na follow, tak, na śledzenie mnie, dostaniecie pięćdziesiąt punktów, a następnie pięć punktów co pięć minut. I po co te punkty się wykorzystuje? W każdej chwili możecie sprawdzić, ile macie punktów, wpisując na czacie wykrzyknik punkty, enter, wtedy zobaczycie właśnie, jaki macie status, tylko po cholerę się te punkty zbiera. Ano po to, że będę, będzie można brać udział w różnych konkursach, które będę urządzał. Przykładowo, e, rozmawiamy sobie o czymś tam na Twitchu i rzucam hasłem, że słuchajcie, ok, teraz czas, żeby wysłać komuś e, prezent, czyli powiedzmy ten piasek z Florydy, o którym już kilka razy tam wspominałem. Ok, wysyłamy komuś piasek i żeby wziąć udział w tym konkursie, to e, trzeba powiedzmy napisać wyraz Floryda, czyli ta osoba, która napisze wyraz Floryda, bierze udział w konkursie i wśród tych osób będzie rozlosowana właśnie ta nagroda, z tym, że żeby wziąć udział w konkursie, trzeba mieć te punkty, czyli powiedzmy yy, opłata to będzie sto punktów. I po co to jest? To jest po to, żeby w jakiś sposób yy, odwdzięczyć się, czy też wynagrodzić tych, którzy są systematycznie na tym Twitchu. Czyli jeżeli ktoś spędza tam dużo czasu, ma dużo tych punktów, punktów uzbieranych, no to będzie mógł często brać udział w konkursach. Jeżeli ktoś dopiero co wbił, no to niestety, ale musi, musi chwilkę poczekać, ponieważ pierwszeństwo w tych w nagrodach będą mieli ci, którzy są już takimi stałymi bywalcami. Im droższa nagroda będzie, tym więcej tych punktów trzeba będzie zużyć, żeby, żeby wziąć udział w takim konkursie. Czyli właśnie taki typowy, przykładowy to byłby powiedzmy piasek, który będę w jakichś tam fiolkach wysyłał, ten z Florydy, z Miami Beach. To, to jest z no tak, głównie z Miami Beach to jest. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, i to jest, mam nadzieję, was, że Was to zainteresuje i powiem Wam, że o ile, jak byłem pionierem, czy tam jednym z pionierów, jeżeli chodzi o filmy ze Stanów Zjednoczonych, tak ciekaw jestem, czy nie okażę się pionierem, jeżeli chodzi o, o ten pomysł, który teraz Wam powiem, na Twitchu.
Otóż y, będę za was grał w pokera. Co to znaczy? Powiedzmy, że w-, daję sygnał, y, że wystarczy wpisać poker, żeby wziąć udział w konkursie. Konkurs polega na tym, że kto wygra, e, to ja będę powiedzmy tak, za siedem, zagram za siedem dolarów, powiedzmy, czy tam za trzy dolary, za siedem, za piętnaście, różnie to będzie, w zależności od tego, za-, jaka wartość tego, tego właśnie dolarowa, tyle tych punktów będzie wam tam zżerało z tej, z tej waszej puli. I będę grał w Spin and Go. Co to jest? To jest taka ruletka. Czyli powiedzmy, że gramy o siedem dolarów. Jeżeli gramy o siedem dolarów, to ta ruletka wylosuje nam kwotę, którą możemy wygrać, bo od czternastu dolarów tam, nie wiem, do, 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 do dwunastu tysięcy dolarów, czy coś takiego. E, i czyli będę grał o tą kwotę z dwoma przeciwnikami. Powiedzmy, że wylosowało tam, nie wiem, pięćdziesiąt dolarów, to o tą kwotę będę grał. I teraz nie wiem jeszcze, czy to będzie sto procent tej kwoty trafi do, e, do tej osoby, która brała udział w konkursie, czy powiedzmy połowa, no żebym też miał coś, e, żebym miał coś z tego, żeby mieć na kolejne gry. To jeszcze nie wiem, to, to zobaczymy, ale minimum połowa, a możliwe, że całość, to będę na pewno w czasie Twitcha o tym informował. E, ta kasa trafi do tej osoby, która właśnie wygrała w konkursie. Jeżeli nic nie wygram, no to trudno, tak? Ale ta osoba też nic nie wydaje, nie wydała żadnej, żadnej kasy, ale jeżeli tam na przykład wypadnie trzy tysiące sześćset dolarów i ja to wygram, no to albo połowę tej kasy, albo całą przesyłam. Oczywiście warunkiem jest to, żeby ta osoba pod-, e, posiadała, e, konto na PayPalu albo na Twitchu, a jeżeli chodzi o nagrody rzeczowe, no to adres zamieszkania gdzieś tam w Polsce, tak? Żebym tą przesyłkę mógł w Polsce wy-, e, wysłać. Mam nadzieję, że Was to właśnie zainteresuje, ponieważ będzie to taka interakcja między nami, czyli pom-, pomijając to, że będziemy sobie na Twitchu rozmawiać, no to będzie też to jakiś taki turniej, ja bym to nazwał, nie wiem, czy turniej, czy, czy show, no nie wiem, <laughs> ale będziecie w to zaangażowani, e, i tak samo jeżeli chodzi na przykład, a jeszcze taki pomysł mam, troszkę inny, dodatkowy, tam umieściłem taki przymy-, przycisk dotacji i wspominałem Wam kiedyś, że mam takie skrzynki, prawda, te, te drewniane, za chwilkę pokażę, jak to wygląda, e, te ze Stanów Zjednoczonych one są, to, e, albo one będą właśnie do wygrania w tych, w tych konkursach, albo też, albo jedno i drugie możliwe, e, osoba, która największą dotację w danym miesiącu wyś-, e, wyśle, to dostanie taką skrzynkę. To wszystko będzie jakieś tam ruchome i będę informował. Aha, zawsze gdy będę startował ze streamem, będzie o tym informacja na Facebooku, na fanpage'u. Dlatego Was proszę, że jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi streamami, e, to żeby tam obserwował mnie na, na, na fanpage'u, dlatego że nie mogę w nie wiadomo ilu miejscach się, się tak, że tak powiem, ogłaszać. I pod streamem, pod Twitchem jest kalendarz, czyli w tym kalendarzu zawsze staram się napisać, w jakich mniej więcej godzinach będę streamował, aczkolwiek ze względu na specyfikę mojej pracy, no to jest ruchome. Czyli na przykład mam wpisane, że jutro od osiemnastej streamuję, a będę musiał to zmienić, ponieważ jutro wyjeżdżam, e, do Turcji. Na szybciutko teraz pokażę tą, tą skrzyneczkę.
Tutaj nie wiem, czy widać, adres jeszcze jest z Hollywood, tak, na Florydzie, jak mieszkaliśmy na, w tym, na, w Ocean Club. Sebastian Barycza, to, no chodzi o to, że, że potwierdzić jakąś oryginalność. Tak samo tam w rogu, może pokażę też, tam w rogu czeka piasek, też z Florydy. Ok, czy tam jest piasek w tej skrzynce plastikowej, a tutaj są te skrzynki. Dlaczego akurat takie coś proponuję? Ponieważ moim zdaniem to jest coś naprawdę wartościowego. Ile osób w Polsce może Wam zaoferować coś przywiezionego ze Stanów Zjednoczonych? Jak takie skrzynki wyglądają? Są różne rodzaje, praktycznie to każda jest inna. To jest chyba, one są z sosny i z cedru, jak się nie mylę. One są w ten sposób zamykane, tam w środku jeszcze jest łańcuszek i nawet każda ta skrzynka jest troszkę inna. Są różne rozmiary, różne kolory, w zależności od tego, jaki impregnat był, był yy, używany. Ta jest w ogóle nieimpregnowana. Z jednej ręki korzystam, więc tak jeszcze otworzę ją, pokażę, jak po otwarciu ona wygląda. W każdym razie, dlaczego to może być dla Was interesujące? Ponieważ yy... <laughs> momento, <laughs> się tutaj... O, już się odnalazłem, e, ponieważ to jest właśnie ze Stanów Zjednoczonych, amerykańskie drewno. Jeżeli ktoś z Was chce poczuć zapach Stanów Zjednoczonych, to w końcu będzie miał taką możliwość. Czyli to będzie zapach Stanów Zjednoczonych, a jeżeli chodzi o piasek, to przynajmniej, nie wiem, poczujecie, dotkniecie, jak to tam jest na tym, w tym Miami Beach, czy tam Hollywood Beach, tak? Dobra, trzymajcie się cieplutko e, i do usłyszenia i, do, i zapraszam na streama. Teraz jak wrzucam ten filmik, czyli we wtorek, to będę dzisiaj właśnie streamował gdzieś tak osiemnasta dwudziesta, a potem czas tam na, na projekt w Turcji. Hejka. A.